Witajcie kochani. Pokażemy Wam dzisiejsze nasze zakupy. Takie troszkę większe zrobiliśmy, bo to zbliżał się u nas, zbliża się znaczy długi weekend. Święto Dziękczynienia. Thanksgiving to jest po polsku chyba tak? Dziękczynienie.
Coś takiego.
No to będzie indyk. Zaczynamy od indyka. Taki kupiliśmy nie za wielki, nie za... Ile daliśmy?
4,40 waga.
5 kilo. O, to dosyć, 5,40.
Nie, 4 tu jest chyba.
Za kilogram tyle daliśmy.
O.
Ponad 5 kilogramów za 23 dolary. Także super cena. Jest zamrożony, zostawiamy go do odmrożenia. Położę go na dół na razie. Niech się odmraża. No ale kupiliśmy też sobie coś, co lubimy.
Na śniadanie, bo nie było czasu dzisiaj zrobić.
Nie tak sobie złapaliśmy takie sushi. Mój mąż to uwielbia te. Ja lubię te. To jest krewetka, tak? A ty lubisz właśnie te takie łososie i tuńczyk.
To jest łosoś i tuńczyk.
To za 12, to za 11 dolarów.
No i taka rolka.
No nie tak tanio, ale raz na jakiś czas można. No i złapałeś sobie, no i boczek oczywiście też złapaliśmy. Boczek kosztował 5 dolarów, 375 gramów, dosyć taki ładny, chudziutki.
No i coś dla mnie.
Kawiorek, ile on? 6 dolarów chyba.
5,99.
Tak, czarny. To jest tylko 50 gram, ale ty lubisz.
Tak.
Tu jajeczek nieraz, nie?
Uwielbiam. Tak, do jaj.
No złapałam też bazylię, bo będę potrzebowała, bo będę robiła, gdzieś tu mam fasolę. Kupiłam właśnie fasolę.
Bazylia 3 dolary, 2,99.
Fasolę kupiłam, za fasolę dałam, no jakaś taka nie za bardzo. Poprzebieramy 4 dolary i właśnie zrobię z bazylią, z pomidorkiem, tak trochę inaczej. To zobaczycie w wideo następnym.
No i dla mnie znowu coś.
Brukselki. Akurat też były tanie, bo tylko 2 dolary za nie dałam.
Brukselka. Bardzo lubię brukselki, bardzo, bardzo.
Nasze lokalne. No i jeszcze złapałam to. Brzoskwinie były 3,50. Też dobra cena. I malinki. Maliny to naprawdę dzisiaj w tym tygodniu są tanie. Po $1,66. To są z Meksyku chyba, ale są bardzo dobre.
No. O, się zobaczę. Zobaczcie nasza ten Meksyk.
To też złapałam.
Produce of Mexico.
Ale bardzo dobre, słodziutkie, bo już jedliśmy je. I co my tu jeszcze kupiliśmy? O, kupiliśmy też śmietankę, bo będę robiła serniczki. To będzie mi potrzebna bita śmietanka i będą mi potrzebne takie wiśnie w syropie do serniczków. I no, oczywiście serek jeden mam, to jeszcze jeden dokupiłam i będzie, serniczki będą. Serek jest po 4 dolary, śmietanka 3,50. To jest troszkę drogie, bo 5 dolarów, ale potrzebne mi.
Niedrogie, to się raz na rok kupuje.
Tak, no i rybki. Będzie rybka też.
No i ryba.
Rybka będzie w warzywach. No taka po grecku niby. Wzięłam dwie paczuszki, akurat też była dobra cena, podaliśmy po 6 dolarów.
Bez skóry, bez kości.
400 gramów, 6 dolarów. To dwie paczuszki sobie wzięliśmy. Ja od razu zamrażam.
Bo rybkę będę...
Do zamrażarki.
Nie, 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 bo będę dzisiaj robiła, nie zamrażam.
Dzisiaj? O.
Tak, ja dzisiaj zrobię, na jutro będzie akurat.
Co jeszcze?
Kupiliśmy sobie witaminki, akurat były na promocji za 10 dolarów, jest 150.
Multi. Gummies to są takie
Gumowe, żelki takie.
jakby żelki, no.
Takie żelki.
Zima się zbliża, trzeba się troszkę uodparniać.
Troszkę tak. No i kupiliśmy maślankę sobie. Maślanka 5 dolarów. No i ten mój napój, który ja lubię, cranberry mango, to czyli żurawina z mango, gazowany, bardzo dobry. Ocet jabłkowy, bo może coś się zrobi.
Tak, ale to jest taki zwykły. Nie ten, co pijemy.
Tak może być. No tam to wiesz, no to może być do czegoś. Tam pokupiłam ciasteczka właśnie. To są biskuit, taka dobra cena, Graham. Takie miodowe właśnie, daję na spód właśnie serniczków. Mielę te ciasteczka i właśnie zamiast jakiegoś ciasta to daję właśnie tę ciasteczka, mieszam z masłem. I to jest spód moich serniczków. To kupiliśmy?
Coś tam o Anglii pisałeś. Z Anglii one?
Nie, chyba. Koszerny znaczek mają, znaczy, że zdrowe, bo są miodowe.
O, Ela, nie z tej strony.
Miodowe są.
Coś mi się wydaje, że z Anglii, ale... Photo enlarged. Powiększone zdjęcie.
O.
Okej.
Kupiliśmy też truskawki, bo też jedliśmy wcześniej, bardzo słodziutkie, też z Meksyku.
Ale piękne, piękne i smaczne.
3 dolary, tylko 3 dolary. No i kupiliśmy też kilogram kiełbaski.
Mhm, takie wielkie.
Dzieciaki lubią tą kiełbaskę pieczoną.
No. Jutro przyjeżdżają, będą wsuwać.
Tak. Kupiliśmy też zgrzewkę Ginger Ale, Canada Dry, Ginger Ale'a.
Ginger ale.
Tak, gazowane picie też potrzebne. O, to jeszcze kupiliśmy worek ziemniaczków na frytki.
Worek ziemniaków. Frytki lubimy.
Bo wnusiu lubi frytki. No i sobie zamówili już, żeby dla wnusia były frytki. Będą frytki.
Co jeszcze?
Na zgrzewkę wody, to już wody nie będziemy pokazywać. A, no jeszcze kupiliśmy sobie winko i piwko.
O, paliwo żeśmy kupili właśnie.
Tak, to jest moje ulubione winko.
No.
Uwielbiam je. To jest chilijskie, wytrawne, pyszne winko.
Gatto Negro.
Tak, no a mąż sobie złapał piwko, polskie lechy.
4 piwka.
No, z synkiem sobie po piwku wypijecie. A my dziewczyny winko.
Tak jest.
No i to całe nasze zakupy. Myślę, że daliśmy jakieś 160 dolarów. Będzie co jeść.
Kochani, jak się podobało, to piszcie, czy lubicie oglądać zakupy, czy nie lubicie. A my wam bardzo dziękujemy.
Myślę, że to wszystko. Na razie, kochani, teraz to wszystko muszę pochować.
Trzymajcie się i do następnych zakupów.